Dzień dobry, cześć. Dziś łączę się dzisiaj z Tobą, z Wami z pewnym przekazem. Dla mnie okazuje się, że to był przełomowy moment, gdy doszłam do przekonania, jak ważne jest przebudzenie, poranek. Większość z nas wstaje rano w biegu. Myśli o obowiązkach, o tym, co musimy zrobić, o tym, co się wczoraj wydarzyło, co się nie udało, co się nie powiodło. Robimy pewne rzeczy zupełnie automatycznie i szybko. A przecież każdy poranek jest czymś niezwykle ważnym, jest czymś znacznie większym. Gdy wieczorem zasypiasz, twoje ciało i umysł przechodzi w stan, który przypomina troszkę śmierć. Przechodzi wszystko, przechodzi i odchodzi. Troski, myśli, wydarzenia, ich już nie ma. Były i się skończyły. A gdy rano otwierasz oczy, gdy się budzisz, to tak naprawdę rodzisz się na nowo, każdego ranka. Na nowo otrzymujesz życie. Ten oddech, który pierwszy bierzesz, jest pierwszym właśnie twoim oddechem twojego nowego życia. Ten dzień, który wcześniej nie istniał i nigdy się więcej nie powtórzy. To jedyna szansa, by go przeżyć, naprawdę przeżyć. Dlatego tak ważne jest, by go celebrować. Nie tylko za to, co masz, ale za to, że naprawdę jesteś. Ten fakt, że jesteś. Bo jeśli naprawdę poczujesz, że dostałeś dziś nowe życie, przestaniesz traktować je jako coś oczywistego. Zobaczysz, jak zmienisz sposób, jak patrzysz na ludzi, na świat, na samą siebie. Jak zmienisz swoją energię, jak zmieni się twój dzień. To jest tak piękne i ważne, by nauczyć się łapać tą chwilę. I jeśli mogę Ci zaproponować rytuał każdego ranka, to rano zamknij oczy, zanim wstaniesz, weź głęboki oddech i pozwól, by całe ciało Twoje się rozluźniło.
I pomyśl sobie, że dzisiejszy poranek jest Twoim pierwszym dniem życia. Wszystko, co było wczoraj, już nie istnieje. Wszystko, co przed Tobą, jest czystym, nieskończonym polem możliwości. Otwierasz oczy po raz pierwszy. Oddychasz po raz pierwszy. Patrzysz na świat po raz pierwszy. I zanim zrobisz cokolwiek, poczujesz, że dostałeś dziś nowe życie. Takie w prezencie życie. Nikt nie obiecywał ci tego poranka. Nikt nie obiecywał ci tego pierwszego oddechu. A jednak tu jesteś. Ten dzień został ci dany jak czysta, nieskończona karta. Nieskończona i nieskażona, świeża, piękna. I tylko od ciebie zależy, czym ją zapiszesz. Teraz wybierz sobie też jedno słowo, którym chcesz nieść ten cały dzień. Może to być spokój, zachwyt, miłość, lekkość. Może to być odwaga. Słowo, które ma stać się Twoim dzisiejszym oddechem. Powiedz je w myślach. Powiedz je na głos. Wypuść je w świat. Niech wszechświat je zobaczy, usłyszy. Teraz weź głęboki oddech i powiedz: dziś żyję świadomo. Dziś mówię tak życiu. Dziś żyję świadomie. Dziś piję każdy moment jak najczystszą wodę. Smakuję każdy oddech. Patrzę na każdy obraz, jakby był dziełem sztuki. Dziś nie odkładam życia na jutro. Życie jest niewiadome. Poczuj, jak twoje serce otwiera się na ten dzień. Poczuj, że jesteś tu w pełni, tutaj i teraz. A ten poranek jest twoim nowym narodzeniem. A ty jesteś gotowa, gotowy, by żyć tak, jakby każdy twój dzień był twoim pierwszym i ostatnim. Wejdź w ten dzień pełen obecności, zachwytu i życia. Spróbuj. Spróbuj przerodzić to w rytuał każdego poranka. I można naprawdę coś z tym zrobić. Nie oceniaj tego od razu z góry. Oceń to dopiero jak spróbujesz. Spróbuj to stosować przez 7 dni w tygodniu, a później przejdzie to może w rytuał każdego dnia twojego życia. Póki jesteś. Życzę ci wspaniałego dnia, nocy, kolejnego dnia, tygodnia, cudowności.